Cześć, witajcie, z tej strony Chłopski Rozum. Jak dobrze wiecie bądź nie wiecie, my z Kasią MiniJoba wykonujemy już w jednym miejscu od ponad 2 lat. Co roku z tejże oto firmy dostajemy super kreatywne prezenty i ten prezent chciałbym Wam pokazać, gdyż otrzymaliśmy go jakoś dwa dni temu, albo to było wczoraj, w sumie już nie pamiętam, w każdym bądź razie dokładnie to było w weekend. Ja mniej więcej wiem, jak to wygląda, bo od Kasi prezent myśmy odpakowali, ale chciałbym odpakować go przy Was. Być może pokażę Wam jakiś nowy pomysł, gdzie możecie zaskoczyć znajomego bądź Waszą rodzinę, bo pomysły naprawdę są znakomite. Także teraz zapraszam Was przed mój stół i lecimy z odcinkiem. Także jesteśmy już przy moim stole i pokażę Wam, jak wygląda prezent końcowy, jak on się generalnie prezentuje. Prezent otrzymaliśmy w takiej oto kopercie. Jest to koperta 35 cm na 25. Gwiazdka, którą tutaj widzicie, to jest oznaczona Herr i nazwisko podane, żeby było wiadomo, do kogo ten prezent ma trafić. Mamy go owiniętą tutaj niebieską wstążką. Do tego jakiś taki ozdobnik miedziowy. Wygląda <laughs> trochę to jak włosy, ale co tam? No, na pierwszy rzut oka taka pierwsza, lepsza koperta. Wygląda to dosyć ładnie, więc teraz to sobie otwórzmy. Musimy tak otworzyć, żeby nie poniszczyć. Także pierwszy prezent, który tutaj mamy, to są życzenia. I tutaj czytamy, co jest napisane. Lieber Herr i moje nazwisko. Danke für die treue Arbeit im schweren Jahr 2020. Ich wünsche Ihnen und Ihrer Familie ein ruhiges Fest und einen guten Rutsch ins neues Jahr 2021. Schön, dass es Sie gibt. I tam jest napisane nazwisko osoby, która dawała ten prezent. Tutaj jeszcze mamy eine besinnliche Weihnacht, ein zufriedenes Nachdenken über Vergangenes, ein wenig Glaube an das Morgen und Hoffnung für die Zukunft. Słuchajcie, stała się rzecz straszna. Otóż teraz, jak miałem już cały materiał nagrany, to niestety kamera mi nie wychwyciła całego otworzenia prezentu. Muszę Wam jeszcze raz pokazać. No niestety, no muszę jeszcze raz to dograć, więc wyciągnijmy to. I tak, ten prezent, to opakowanie było w tym, ale to już odpakowałem. Więc tak, otwórzmy sobie to.
I mamy tutaj butelkę. Butelka ma, nie wiem, może 300 ml, jakoś około. I w środku tam coś jest. Ja już wiem, co to jest, <laughs> bo tą rzecz znam doskonale. Także ja w pierwszym materiale próbowałem to otworzyć, nie za bardzo szło, dlatego skoczyłem po nożyczki i nożyczkami to otworzyłem. Więc przetnijmy sobie to ładnie nożyczkami. A, samo wyszło, samemu to skręcałem. Dobra, więc tak, wyciągamy bolec i patrzymy, co tam jest. Na gumeczce otwieramy. O. I tak zawinięty w rulonik w buteleczce było 50 euro. Widzicie. I tak zawsze kreatywnymi pomysłami od naszego minijoba na święta dostajemy fajnie zapakowane prezenty, bardzo pomysłowe, bardzo kreatywne. Jesteśmy z tego bardzo zadowoleni. W sumie spoko sprawa. Życzenia, tak jak widzieliście, w butelce było 50 euro. Do tego trzeba było się namęczyć, żeby to otworzyć, dlatego należało to przeciąć.
Także prezent już widzieliście, teraz sami możecie ocenić, czy był fajny, czy był niefajny, czy był kreatywny. Mi i Kasi bardzo się on podobał, bo wiecie, kasę każdy potrafi dać, czy to w kopercie, czy gołą kasę na święta, czy na inne tam, wiadomo, okazje. Ale żeby naprawdę włożyć w to wszystko trochę serca i dać w niecodzienny sposób, to naprawdę może człowieka bardzo ucieszyć. Ja bardzo doceniam takie prezenty, które naprawdę są jeszcze dołożone od serca, a nie tylko dać, przyjąć i żadnej z tego radochy nie ma, prawda? Także pamiętajcie, jeżeli materiał Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję w celu wspierania mojej pracy. To był z Wami jak zawsze bardzo szczery Chłopski Rozum.